Rzucimy. I co? I przepałki, i kurwa... Odchodzimy, nie? Dobra, i ten...
Do Vengeance'a, najpierw Vengeance, najpierw Vengeance.
Vengeance, Vengeance. Vengeance, Vengeance, Vengeance. Tylko weź spunktuj, Paolo, nie? Bo oni będą uciekać.
Tak.
Oni będą spierdalać już teraz.
Punkt.
Co trzymasz na punkcie?
Punkt na Vengeance'a mam cały czas.
No i dobra, i Vengeance, Vengeance, Vengeance primary. Dawać, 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 dawać. Jedziemy, jedziemy. Trzymać dystans, trzymać dystans, odchodzić, odchodzić.
Dobra, sorry, spadł.
Odbijajcie od Devotera, żeby was nie popunktował.
Tak. Odbijać, odbijać, odchodzić.
Raz ma ADC.
Drugi Legion szedł.
O dobra, ginie już Vengeance.
Vengeance zginie. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Niech ktoś punktuje Devotera też. Punktować Devotera. Devotę, Devotę, Devotę. Dobra, przerzucę się już na Devotę z punktem. I Devota, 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 Devota. Go, go, go.
Devota popunktowana.
Okej.
Zabijcie ja Vengeance'a. To jest chyba w bani.
Tak, zbić. Nie, nie, nie ma bani, nie, nie ma bani. Ale jak możecie.
Nie ma bani.
Dobra, zmieńcie z Dewoty na Legiona.
Legion, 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 Legion. Wiki Ariuta, Wiki Ariuta. Wiki Ariuta. Dawać, dawać. Wiki Ariuta. Leci broadcast, leci broadcast.
Jest web punkt.
No i pięknie, teraz będziemy lepiej aplikować.
A, tylko w tej bani nie mogę używać tego Afterburnera. XD.
Cisnąć, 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 cisnąć.
Afterburnera możesz.
Przepalcie, przepalcie, przepalcie trochę na tym wiki.
Przepraszam.
Przepalić, przepalić, przepalić na tym wiki. Przepalić, przepalić, przepalić na nim.
Ja już nie mogę przepalać, ale odbiję.
Przepraszam, mikrowarpa nie mogę.
Dawać, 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 już struktura jest. Przepalać, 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 przepalać. Legion, drugi Legion, drugi Legion. Wiktoria Ariuta, Wiktoria Ariuta. Go.
Jest punkt.
Kolejna osoba, czek, czek, czek.
Devotera złapie?
Kolejna punkt Devotera. Ty trzymaj Legiona, a ktoś niech na blisko już podejdzie na Dewoty. Już oni nie mają depsy, żeby nam coś zrobić.
Enio może trzymać Devotera i bić.
No to trzymać, trzymać.
Ale ja zdycham, ja zdycham.
No to przepalaj co możesz, wsiadaj w inny statek i tyle, nie?
Czekaj, uciekaj.
No, a, bo gościu mnie chwycił na krótki chyba, dlatego nie mogę warpować.
Dlatego, dobra.
Devoter ma Scruma, tak.
No, dawać, dawać tego. On się trochę repi. Nie wiem, czy się nie przerzucimy, kurwa, na... Czekajcie, no schodzi, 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 schodzi.
Chodzi, to jest chyba buforowy. A nie, dobra, lepi się.
Nie, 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 on się repi, ale schodzi. Przybijamy go.
Zdechłem.
Przesiadaj się od razu w drugi statek i wracaj szybciutko, nie? Jajem.
Teraz spadnie ten Legion.
Tak, dawać, dawać, dawać. Teraz przepałka, przepałka, przepałka. Kto jeszcze może, tylko nie popalcie kurwa dział, nie popalcie dział. Teraz trzeba maksymalny DPS dać. Schodzi, jest, dobra.
Jest.
Proteus, Proteus, teraz Proteus. Go Proteus. Tak samo, zbijamy go trochę i potem przepalamy, nie? Go Proteus. Trzymaj go, siaty, siaty, siaty.
Proteus punkt. Punkt świata.
Leci broadcast, leci broadcast. A ty wracaj, weź depsa i wracaj, nie?
Mhm, nie już, bo już od razu rzuciłem się na.
Kurwa, konwo mi otwierają, żeby mnie rozproszyć.
No chuj z nimi. Dobrze, Paolo, punktujesz na siaty, dawać, dawać. Protek schodzi, Protek schodzi. Uważajcie na działo, uważajcie na działo. Dobra, przepalamy teraz parę cykli, żeby szybko spadł. Tylko pamiętajcie, nie przepalcie działo. Przepalać tego protka, przepalamy, przepalamy.
Chodzą jak szmaty te kurwa.
Dobra, i teraz go, go, go the water, go the water, go, go, go. Kończymy ich.
Tylko nie mam go na punkcie na razie.
No to złap, złap.
Odwarpia?
Ja go na długim mam.
Nie, to jajo odwarpiło.
Jajo.
Na długim go masz? Dobra, super. Bijemy Dewotora. Zajebiście poszło, chłopaki, kurwa.
Elegancko.
Kurwa, a ja się tym wedmakiem wjebałem, a bani już nie było i na zero wylądowałem, kurwa, jak frajer.
Zajebiście.
Kończymy, kończymy. Podlatujemy, zbieramy szybciutko i wracamy na Azwela.
Ja traktora wywaliłem.
No to zbieraj, zbieraj.
Dobrze, dobrze.
Ale ich porobiliśmy, chłopaki. Ja zajebiście. Się napinali i wskoczyli taki wpierdol.
No i leży. No, napinali się tak jak te Evil League. Dobra, okej, ładnie. Zbierać, zbierać, zbierać. Ci, co są na blisko.
W sumie ten traktor to pozbiera, nie wiem. To my teraz pilnujemy grida, zaapproachujmy ten traktor i jakoś się zbijmy w kupę, że jak ktoś spadnie na nas, to po prostu dostanie gonga.
Wejdźcie na Optimal, swój, na traktor i orbitujcie. Wyłączcie napędy na razie i orbitujcie na swoim Optimalu.